Cześć, witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku z Pokemon Go. Dzisiaj znowu mamy trochę Stardusta do wydania, natomiast zanim dzisiejszy Recent i Zapdosy, podsumujemy Articuno. W sumie z tego rzutu dwadzieścia cztery Shiny, jednego miałem wcześniej. I fałki dość marne, wszystkie na Lucky Trade'y. Najlepsze Shiny, jakie mi się trafiło, to dziewięć trójka. No i jeśli chodzi o Articuno, trafiłem trzy setki. Jeszcze dwie do wymaksowania dzisiaj zrobimy. Natomiast jeśli chodzi o Resend, Zapdosy na ten moment mamy dwa, cztery, pięć Shiny. Jednego dzisiaj wymieniłem za to samo, tylko osiem cztery, ale i tak go zrobię. Z fajniejszych dziewięć szóstka. Przy okazji Treecko, Wailmer, Shellder i Exeggutor Shiny. Niżej Wobbuffet, Skarmory, następny Dunsparce. W domu Lapras. No i pozostałe poksy widzieliście ostatnio. No i przechodząc już do wydania Stardusta, zaczniemy od Lucky Shiny. Do zrobienia mam Porygona Z dziewięć jeden. Mamy piętnaście, czternaście, dwanaście i tego sobie wymaksujemy. Koszt sto pięćdziesiąt cukierków, pięćdziesiąt osiem tysięcy Stardusta. I mamy trzy tysiące dwieście trzydzieści trzy. Oczywiście Tri-Attack z Community Day. Zastanawiałem się, czy tego Zapdosa maksować. Dzisiaj dostałem od Dawida. Natomiast postanowiłem, że go wymaksuję. Dwie Rayquazy osiem cztery wysłałem do profesora. Tego jednak zrobię. Poprzedniego Lucky Shiny Zapdosa miałem osiem siedem, ale będę miał ich sporo. Tutaj koszt do wymaksowania dwieście sześć candy, osiemdziesiąt dziewięć tysięcy Stardusta, trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć. Na ten moment, jeśli chodzi o wymaksowane, mamy pięć sztuk. No i zrobimy te setki Articuno.
Jedna już wymaksowana, zostały dwie. Ta zaczęta w poprzednim odcinku. Koszt dwieście dwadzieścia candy, sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące Stardusta. I mamy trzy tysiące pięćdziesiąt jeden. Oczywiście Hurricane Legacy. Mamy sto I V. I druga seta. Koszt dwieście trzydzieści pięć cukierków, dwieście jedenaście tysięcy Stardusta. I również trzy tysiące pięćdziesiąt jeden, atak Hurricane. I wszystkie trzy sety wymaksowane. I Stardusta jeszcze mi trochę zostało, więc zrobimy jeszcze jakąś setkę. Setek ostatnio padło pytanie, ile mam. Na ten moment trzysta czterdzieści dwa. To są wszystkie moje sety. To są wszystkie moje setki, o to pytaliście ostatnio w komentarzach. A na dzisiaj wybrałem Panseara. Cukierków mam sporo, długo nie miałem ewolucji w Pokédexie, więc dzisiaj zrobimy i wymaksujemy. tysiąc trzysta czterdzieści trzy po ewolucji. No i dzisiaj nie starczy na wymaksowanie, więc dokończymy w następnym odcinku. dwa tysiące trzysta trzydzieści cztery i na dzisiaj koniec Stardusta.
No i na koniec dzisiejszego odcinka pokażę Wam coś jeszcze. Odkąd widzieliście poprzednio, wpadły kolejne cztery miliony expa. Na ten moment na totalu już ponad dwieście osiemdziesiąt siedem milionów. No i jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, łapka w górę. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji. Trzymajcie się, do następnego.